Dzień dobry, dzień dobry. Dziś pokażę Wam dwa mega szybkie przepisy na obiady jednogarnkowe, które przygotujesz tylko w jednej patelni i przygotowanie jednego obiadu zajmie Ci niecałe 15 minut. Są naprawdę bardzo, bardzo łatwe w przygotowaniu, a do tego pożywne i syte. Pierwszy przepis to spaghetti z kurczakiem. Do patelni wrzucamy suchy makaron. Potem pokrojoną pierś z kurczaka. Do tego pokrojone pomidory, cebula, oliwki, czosnek, świeża bazylia i przyprawy. U mnie oregano, bazylia, pieprz, sól. To wszystko zalewamy jedną szklanką wody. Gotujemy, mieszając od czasu do czasu, aż makaron się ugotuje. I zobaczcie, wychodzi nam szybki i bardzo, bardzo smaczny posiłek. Możecie go sobie zapakować do pojemnika i zabrać na wynos na przykład do pracy, szkoły, uczelnię. Drugi przepis to kaszotto z kurczakiem i szpinakiem. Do patelni wrzucamy suchą kaszę orkiszową. Następnie pokrojoną pierś z kurczaka. Dodajemy czosnek, następnie pokrojone pomidory. Do tego garść szpinaku, przyprawy oregano, pieprz, sól oraz mleczko kokosowe. To wszystko zalewamy szklanką wody i gotujemy od czasu do czasu, mieszając, do momentu, aż kasza zmięknie. Do tego na sam koniec dodajemy fasolkę ugotowaną lub z puszki i to wszystko razem mieszamy. I zobaczcie, mamy gotowy, szybki, mega smaczny posiłek.